Cześć, witajcie, jestem Matuss i witam was w kolejnym odcinku z serii Prawda czy Fałsz. Na samym początku chciałbym was jednak zaprosić do grupy na Facebooku Cwaniaki Matussa, gdzie jest losowanie, w którym będziecie mogli wygrać P dziewięćdziesiąt StatTrak obrobione drewno. Wszystkie szczegóły na grupy, tak więc zapraszam do opisu, gdzie jest link do tej właśnie oto grupy. Zachęcam również do zostawienia łapki w górę, jeśli cieszycie się, że oglądacie właśnie film z tej serii. No ale teraz tradycyjnie zapraszam was do odcinka, gdzie sprawdzimy pięć waszych mitów. Pierwszy mit zaproponował Kane. Po wpisaniu komendy na nieskończoną amunicję bez przeładowania S V Infinite Ammo jeden, strzelając z Dual Beret strzelamy tylko lewym pistoletem. Jak widzieliście, mit okazał się prawdziwy, gdyż jeśli ustawiliśmy S V Infinite Ammo zero, strzelały oba pistolety, a nie tylko lewy. Następny mit napisał Czarny. Czy flashem lub smokiem możemy zabić dwóch naraz, gdy flash odbije się od jednego i trafi drugiego? Jak mogliście już zobaczyć, mit jest prawdziwy i działa to na każdym granacie, gdyż każdy granat zadaje jeden H P. Kolejny mit, tym razem od Demka. Jeśli plantujesz pakę w smoku, nie widać kodu wpisywanego na bombie. Mit nie był trudny do sprawdzenia, no i okazał się fałszywy. Przedostatni mit należy do Rage Fata. Na mapie Dust dwa, jeśli strzelisz w bramę na midzie, zmienia się jej kolor. Jak mogliście zobaczyć, brama nie zmieniała koloru pomimo strzelania, pomimo bicia kosy, ale wiem, e, że tak kiedyś się działo i mogliście zobaczyć to na przykład na filmie u Forlife'a, do którego link macie w opisie, teraz wam się to też na ekranie pokazuje, jak to wyglądało. Jednak możliwe, że po jednym z update'ów to naprawili, więc mit uznaję za fałszywy. No i ostatni mit od Boba Czołgisty. Nie można rozbić doniczki na przykład na Mirage nade'em.
Jak było dobrze widać, nade'em nie da się rozbić doniczki. No i dobiegliśmy już do końca tego odcinka. Mam nadzieję, że wyszukałem troszkę lepsze mity niż te, co były ostatnio i że usłyszymy się niebawem w filmie z tej właśnie oto serii. Tak więc zapraszam jeszcze do grupy na Facebooku, gdzie jest to losowanie, o którym mówiłem na początku, do subskrypcji mojego kanału, do pisania mitów, no i oczywiście do zostawienia łapki w górę. Tak więc trzymajcie się i do usłyszenia niebawem. Na razie!